W dzisiejszym odcinku poeksperymentuję trochę w kuchni, tak Dr Frankenstein stworzę swoje potwory, które zaprezentuję moim gościom. A oto szybkie zasady dzisiejszej zabawy kulinarnej. Pierwsza osoba, która naciśnie przycisk, podejmuje się próby zjedzenia dania, następnie ta osoba nie musi dalej grać i jest już bezpieczna do końca gry. Natomiast osobę, która nie zgłosi się podczas żadnej z rund, czeka najlepsza lub też najgorsza rzecz do zjedzenia. A moimi dzisiejszymi królikami doświadczalnymi są Kezman, Stazja, Shini Waifu, Nieuczesana, Tuttek oraz gość specjalny Slayproxx. Siema widzowie, witam was w odcinku z gotowania. Będę gotował dla moich domowników oraz gościa specjalnego. Myślę, że najlepsze będzie zaczęcie od wyciągnięcia tego, co się będzie najdłużej robiło. Czyli robimy loda, że zamiast w środku, wiecie, normalnych lodów będzie masło oblane w czekoladzie. Potrzebujemy zrobić kąpiel wodną. Niech to się odpali. Proszę, odpal się tym razem. Kurde, może mniejsze to zrobimy. Dobra. Patrzcie widzowie, zamiana szybka. Koniec. O kurde. Nie. Dobra, problemy techniczne. Co można zrobić? Michał, myśl, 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 myśl. Z czym można zrobić czekoladę? Dobra, do mikrofalówki. Wywalone. Czekolada, gorzka, szybko. Łamiemy, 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 łamiemy. O! O! Dobra, temat jest. Dobra, szybko. Cyk. 2 minuty wystarczy chyba.
Chyba mniej.
2 minuty, 2 minuty. Chyba mniej to nie. Jest git. Co możemy zrobić kolejne? Możemy zacząć od tego, czy to, co jest najbardziej brzydzi, czyli konserwa, i zrobimy z niej nuggetsy. Spróbuję wyciąć w kształcie dinozaurów. A, nie wystartowaliśmy timera. Czy wyjdzie mi dinozaur z tego? Co, dinozaury mają takie główki, ogonek. Dobra, to nie wygląda jak dinozaur. Troszeczkę może... A może? I przypomina trochę dinozaura. I to wsadzimy zaraz w panierkę, usmażymy na głębokim oleju, żeby, wiecie, wyglądało jak takie typowe nuggetsy, takie z tego, z fast fooda. Była u nas Lempiang, nauczyła, jak rozbijać jajo jedną ręką, ale chyba zapomniałem i wpadło mi pełno tych skorupek. Ale w sumie ja tego nie jem. Będą mieli chrupanie dodatkowe. Czuję czekoladę mocno. Wygląda jak bagno totalne. Ale git, git. Jajo. Do tego dajemy nasze dinozaury małe, czy coś podobnego dinozaurów. I dajemy to w panierkę. A zapomniałem w sumie, że to powinna być mąka jeszcze. Wracamy do mojego planu A. Nabijamy. Nie wygląda źle, nie wygląda źle. O nie, nie przywiera do tego. I się topi. Dobra. To zamrażamy na chwilę. Robimy nową wersję czekolady, bez wody. To dajemy czekoladę, tym razem bez wody. Dobra, czyli to zostało nam do smażenia. To możemy wziąć sobie nasze to, nasz garnek.
No dobra.
Wygląda jak monstrum. To nie wygląda, jakby to było jadalne. To jest tym. Ej, dobra, nie jest takie złe, mi się wydaje. Bo wiem, że to się powinno robić kąpielą i w ogóle. Góra, w górę, start. Olej się podgrzewa. Znowu nam wyszedł budyń. Ej, dobra, ej, to jeszcze może wyjść. Wygląda jak takie brownie, you know? Niepokoi mnie, czemu takie dźwięki wydaje nasz olej.
Dobra, to powinno nazywać się Koszmarne Rewolucje Sarko dosłownie. Dobra, czy to mus? To nie wygląda jak lód, widzowie. To mi wydaje mi się, że może wyjść jeszcze, wiecie? Jak to dobrze rozsmaruję, to się nie domyślą, co jest w środku. O, patrzcie, to nabiera kształtów.
No.
Ej, to zaraz spadnie z tego patyczka. Myślę, że... No i zobaczymy teraz, czy to w ogóle działa, czy nie. Dzisiaj bierzemy za gotowanie szoków, znaczy cukierków. Może na woku to usmażyć. Teraz kolejną rzeczą miała być ta sałatka z szoksów, tylko że ukradli mi teraz woka i nie mam czym tego zrobić, więc zajmiemy się zrobieniem czegoś dobrego. Zrobimy mianowicie smoothie. Co dobrego jest do smoothie? Sok z ananasa jako płynne. Do tego dorzucić... Czy dodaje się pomidory? Powinno dać koloru trochę, a powinno być smacznie. Maliny mrożone. Żeby było, wiecie, takie smoothie ala, wiecie, takie lodowe. Nie, nie mówcie, że nie działa teraz. Idę po opinię eksperta. Potrzebuję odpalić mikser i nie potrafię do smoothie.
Nie patrzę!
Powiedz mi, jak uruchomić teraz maszynę?
Mogę patrzeć?
Tak.
Hop.
Ej, szczerze? Nie pachnie za dobrze. Ten pomidor nie był dobrym pomysłem. Bierzemy się za smażenie tych nuggetsów. Dobra, jest git, jest git, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, pianki. Ten mus był dobry, więc wykorzystamy go jeszcze raz. Będę musiał podgrzać pianki, żeby się skarmelizowały. Dobra, to... Karmelizuje się! Więc trzeba użyć czegoś mocniejszego, mocniejszego arsenału. Czekoladę. Halo? O! Dobra, patrzcie! Ty! Aż niebieski płomień jest! Wygląda jak totalna abominacja, a będzie najlepszą rzeczą. Patrzcie, to ma ładny kolor. Nie jest źle. To już zaczyna tak pachnieć, że trzeba chyba wyciągać, wiecie? Wracając, co mamy zrobić teraz jeszcze? Tą sałatkę. Sałatkę i zupę im zrobić. Daję im do kieliszka. Żeby to była już prezentacja na potem. I wracając, teraz robimy ostatnią rzecz, która jest nam potrzebna, czyli sałatkę z kwaśnymi cukierkami. Bierzemy wodę i zrobimy po prostu syrop z tego. Dobra. Woda się grzeje. Gdzie są moje cukierki? To są cukierki. Dobra. I czekamy, aż się po prostu roztopią, więc tyle. Przyozdobimy ładnie tą sałatkę, żeby to nie była zielenina sama. Cukierki zaczęły się rozpadać, by the way. I nie wiem, czy to jest dobry znak, czy zły. Proszę cię, proszę cię, pomidorku, nie zdradź mnie teraz. Dobra. Dobra, cyk. Więc możemy to jeszcze poddymić cytrynami, żeby podbić smak tego. Prosto do tego. Jeszcze skropimy im potem po prostu tym cytryną. Nie wiem, czy coś się dzieje, jak cytryna się gotuje w sumie. Nigdy nie gotowałem cytryn. I pachnie nie najgorzej, wiecie? Dobra, jeszcze jedna cytryna. Uwaga, próba. A ja się boję, czy patelnię właśnie sobie nie zniszczyłem. Bo patrzcie, co mi się stało z tym. Widzicie?
Jak to oni jedzą? Kurde! Nie, nie przyklejaj się do tego! Nie! Nie! Dobra, tarapaty. Szybko. Nie! Nie! Zepsułem tą kuchenkę! Nie, Tutek mnie zabije! Myj to.
Co zrobiłeś?
Wszystko jest pod kontrolą.
Ja ci zaraz zrobię potrawę z płynem do szyb.
Dobra, potrzebuję... Jeszcze zupę mamy dla nich. Ja. Sok jalapeno. Do tego dolejemy to. Do jalapeno. To jest niezdatne do użytku jak coś już. Zepsuliśmy sobie patelnię prawdopodobnie, jeżeli nie wyczyszczę. Wlewamy tą śmietankę, żeby było gęsto i słodko. Do tego... Tego bym nie dał swojemu najgorszemu wrogowi, ale przy takiej Karolinie już tak. Karolina na przykład nienawidzi koperku i to jest jej najbardziej znienawidzone zioło chyba na świecie, a to będzie idealnie pasowało. Zapomnieliśmy jeszcze dodać tutaj troszeczkę tak, wiecie, dla pikanterii. O, tak żeby nie zestraj się. Ostry sos. No i co, chyba możemy im to zanosić? Lecimy z pierwszym daniem w takim razie.
A ty jesteś na deser?
Ja jestem całym, wiesz, trzydaniowym obiadem. Dobra. 3, 2.
Co?
Co ty zrobiłeś?
Co
Falstart! Nie możesz brać udziału.
A, dobra, to nie mogę, tak?
Nie, tak. Pierwszy chyba.
Nie, to jest pierwszy, tak.
Dobrze zrobił. Nie.
Czy ty zobaczysz po prostu mięso i kliknąłeś?
Widzę, że to jest kurczak w panierce, prawdopodobnie w środku może być gówno.
Przepraszam, czy sos musi być spróbowany, bo jeśli jest ostry sos, to masz pograne.
A to będzie prawdopodobnie ostry sos.
Wszystko trzeba wziąć?
Szybko się skończy ten odcinek dla mnie.
Nie no, więcej tego.
Ogarnij to!
Tyle, dobrze.
Wiem, że potrafisz.
A przypomina wam dinozaury? Bo to miały być dinozaury.
Tak, przypomina,
To przypomina dinozaura.
O, mięso jakieś, ale nie kurczak.
Ostre? Sosik? Czy nie?
Na razie nie. Ketchup to jest.
Co?
Tylko coś z mięsem jest innego.
To jest konserwa.
Konserwa?
Tak, to jest konserwa.
O, to może być konserwa, no.
Czuć, czuć.
No ja no liczyłem, że to będzie ostry sos dla Tutka.
No
Byłoby idealne.
Ale ich zrobiłem, teraz każdy spróbuje, bo powiedziałem, że dobra to Whiskas, nie?
Dobrze smakuje. Naprawdę dobrze to smakuje.
Naprawdę?
No.
To serio?
A to miało być jako złe, tak?
To miało być złe, to mamy bardzo zaniżoną poprzeczkę, jeśli chodzi o smaki.
Dobra.
Musi być dobre teraz, musi
Drugie danie.
Ale 5 sekund, pamiętajcie.
Nie, od razu, to pierwszy.
Nie,
Ten lepszy.
Gotowi? Gotowi?
3 sekundy ogółem są.
Slay już skacze, Slay już skacze.
3, 2, 1. I w takim razie Sarko wybiera, czy jak?
Dobra, kręcimy butelką, bo żadne z tych tutaj oferm nie zdecydowało się na to, żeby spróbować, więc kręcimy butelką, żeby zdecydować, kto to będzie jadł.
Proszę nie ja. O kurde, jak zakręcił, co jest?
Mocno zakręcone.
Waiting.
Ty.
Stacha.
Proszę.
Ja lubię lody. Wygląda jak smaczny lód. Lodzik. Gdzie by to ugryźć?
Szrekowy lodzik.
Szrekowy lodzik to był, no.
Szrekowy lodzik.
Taki
Co to jest, co to jest, co to jest?
masło.
A jak to polewa?
Bardzo dobrze, a z czego to?
Z czekolady, z czekolady. Nie, z czekolady na szczęście.
Chce ktoś spróbować?
Nie.
Nie.
Chyba nie.
Jesteśmy sami.
Oj, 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 oj. To wygląda dobrze, to wygląda dobrze.
Chyba, że jakiś sos podejrzany.
To może być spryskane czymś takim.
Jak pachnie? Mamy Co my tu mamy?
Tak dziwnie właśnie.
Pomidor? Sałata?
Nie, normalnie, co?
Normalne, co?
Pomidora wzięła i
Ale smakuje czy nie?
Coś jest nie tak.
Tobie to smakuje?
Co?
No, co czujesz, co czujesz?
No jest,
Opowiadaj swoje przeżycia.
Nie wiem.
Shini chyba po raz pierwszy jadła warzywa.
A weź tak pomidorka nabij i sobie przejść po samym spodzie.
O, tam jakiś sos specjalny.
Oj.
Ale wiem, ja go czuję, tylko nie wiem, co to jest.
Czy ty się nie masz martwe kubki smakowe?
Nie właśnie.
Czekaj, daj, spróbuję. Trzeba to rozgryźć, co to jest?
Ale się nie mówiła, że jest głodna,
Dobra, Biorę pomidora. Po dnie.
O, ale sosiwo wsypło.
No nie, to jest niemożliwe, że dwie osoby nie wiedzą, co to jest. Pokaż to, pokaż.
Nie wiem.
Nie no, co to jest?
Ale tak po języku jakby tak zapiekło, tak troszkę tak dziwnie, takie mrówki na języku są.
Weź tak jak zupy się kończy, jak jest końcówka zupy, tak wiesz.
To jest jakiś ocet?
No, no, no.
Co?
Nie ma tam octu. To tyle wam powiem. A nie jest tam.
Dawaj mi to.
Ale jest jakaś ostra, to jest coś ostrego. Ostre to jest.
Po języku jakby.
On jest jakiś dziwny.
On ma
inne chyba smaki niż my.
Wcisnąłem tam dwie cytryny ponad, zrobiłem syrop z super kwaśnych cukierków i zalałem to jeszcze tym, zalewą z papryczek jalapeno.
Cytryny tam dałeś? Chcesz nas zabić?
To będzie coś dobrego.
Czy to jest talerz pod spodem? 3, 2.
Od razu.
Ja wiem,
To musi być dobre, prawda?
Soda oczyszczona tam jest na 100%.
Znowu soda oczyszczona.
Jajo.
Coś tak pięknie wygląda jak truskawkowy koktajl, co może później tak, nie?
Tam coś siadło.
Ale czuję maliny, czuję maliny.
Znaczy słuchaj, rozpuszczone mydło też ma czasami zapach malin.
Dajesz.
Bardzo ładnie
Wygląda jak taki mus truskawkowy. Takie zmiksowane truskaweczki.
Zeruj, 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 zeruj,
Co to jest? Co to jest?
Dobre?
To są maliny i jakby... Nie no, ogólnie to nie jest
Musisz więcej posmakować.
No właśnie, ledwo zamoczyłaś.
dobre. No dla mnie po prostu czuję bardzo maliny i nic poza tym.
Wygląda jak taki drinek fajny ogólnie.
No.
No, dokładnie.
Czy może ktoś wypić więcej tego?
Jak to?
Ja też bym chciała. Ale wielki George przeleciał nad nami.
Dobre, dobre, nie jakby maliny.
Macie pomidora malinowego i połączyłem pomidora z malinami.
Ale on nie wie.
Naprawdę, zawiodłem się wami.
A czekaj, zanim otworzysz, muszę mu spojrzeć w oczy. Załatwimy
To wygląda dobrze.
Po męsku?
Daj mi to.
Ile kroków?
Nie wiem.
No odwróć się.
A ty?
No, no ja już zrobiłem trzy.
Ja to jest dalej, ty jesteś bliżej.
Wow. Ej, to będzie dobre.
To może być zlane Dorianem.
Smacznego.
That's a big
O, o. Dobre?
Dobre?
Dobre, co?
Dobre.
A to czarne co to jest?
Gorzka czekolada.
No to Ta czekolada to chyba z tego lodzika też.
Dobra, to próbujemy.
Ale spaliło ci się.
Przypaliłem wam to teraz specjalnie, żebyście choć trochę powiedzieli, że to jest niedobre.
Najlepsze co ja
Aha, okej.
Dobra, pokaż, jak lubisz Kezmana ostatnim daniem.
Więc jako ostateczność dla naszego przegrańca już tutaj.
Znowu słodkie?
Okej. Może
Wygrałeś!
sprawdźmy może wszyscy, jak to wygląda.
Pasta z dyni.
Nie, to jest durian, durian.
Nie.
Tak.
Czuję.
O nie,
Ja tutaj go czuję.
Czuć. No ja stąd czuję.
O fuj, użyłam.
Ostatnio Kezman jak wąchał durian mówi, nie, jak tego, jak chrupki serowe, nie?
Nieważne.
I tak no to zobaczymy, jakie smaczne są chrupki serowe.
Proszę z tym czerwonym, z tym czerwonym.
Z koperkiem, czy co tam?
Jeszcze nie zestraj się?
Jeszcze trochę.
Okej, to jest ten nie zestraj się znowu.
Ale
nie wiem, co to jest.
Największy nemesis Kezmana, sos nie zestraj się.
Oj!
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Dobra, jest na pewno nie zestraj się, ale z czym? Może faktycznie z tym Dorianem?
Na pewno jest, na pewno jest.
Na czym polega bractwo?
O!
Solidarność!
Tak szczerze, te wszystkie rzeczy były zbyt dobre i powinniśmy to zrobić, mimo że to mnie może zabić.
No daj, smacznego.
Dajesz,
Nie było takie złe, ja wziąłem dokładkę.
Ale ja już, ja to wącham i żygam.
Ty tam zmieniłeś pająka?
Nie mów teraz tak.
A, coś tu takiego!
Nie, naprawdę dałeś?
Nie, to kuperek. Ja jestem twarda kobieta z jajami.
Zobaczymy za 10 sekund.
Ale dobra, dobra, o mama!
Co? A tam jest jakaś wanilia? Coś, jakiś sos? Lody! Lody tu są!
Nie.
No jak nie?
To ciepłe chyba na lody.
Więcej!
Trzy na raz.
Więcej!
Trzy na raz, szybko. Nie wąchaj tego.
Więcej!
Nie wąchaj.
Nie wąchaj.
Nie smakuje.
O, hat-trick!
Dawaj, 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 wiadro!
Ej, bez przesady.
Stazja mówi, że tam jest wanila, no próbuj.
Nie, tragedia. A czuć ten nie
O, wzięło. Ulala, o,
Niż aż łezka poleciała.
I to było bractwo, dziękuję wam bardzo dzisiaj za uwagę.
No a za mamusię?
No.
Tatusia?
Nie, on mi się odbija jeszcze.
Kurde.
Ło. Ostre tutaj.
Bardzo dobre. O. Czy można prosić?
Ja na trawkę dałam, po której teraz chodzi Sarko.
Ale dobra, aż muszę popić.
No, takie dobre było.
Ciapenia.
Dokończ.
Dokończ, dokończ.
Zrób samolocik, samolocik.
Dokończ.
No to za widzów.
Za widza.
Smacznego.
O Jezu, już pociekło.
Klupło mu.
Jeszcze drzwi zostało.
Ale faktycznie wanila. Ale ostre.
Jest ostry.
To jest ten sos nie zestraj się?
Tak, tak.
Szczerze, wypij to do końca za to, że zepsułeś wszystko.
O, właśnie, ty jeszcze nie próbowałeś.
Ja próbowałem.
Bractwo!
Ja próbowałem.
O!
Co, wyrzucimy? Wylejemy?
On naprawdę to pije. Ty, ile?
Uwaga, bo będzie żygą!
Nie, nie, Sarko, nie, nie.
No i na tym kończymy!
Super, dzięki, pa!